O, pokażę wam. Tak właśnie wyglądam. I tak jest ciasno. Uff. Kurde blaszka. Cześć, dziś idziemy do jaskini. Jest to jedna z jaskiń jeszcze żyjących na Jurze. Podobno jest bardzo bogata szata naciekowa w niej. Mamy kilka osób w ekipie. Jest i Emil, jest i Magda. Godzina alarmowa została zgłoszona. No to wchodzimy. Lina troszkę dla ułatwienia, bo jest stromo. Jaskinia była stosunkowo niedawno odkryta. Bardzo dużo śmieci z niej zostało wyciągniętych. No to wchodzimy. Mamy pierwszy przełaz. Jakieś może pięćdziesiąt centymetrów wysokości. O, jeszcze liny. Beleczki, bo krucho. Tu jak będziecie przechodzić, to ostrożnie, żeby belek nie, nie naruszyć. Piękna jest niby ta jaskinia. Tu mamy rozwidlenie. Tam jest przodek. Tu się jaskinia kontynuuje. Emil idzie za nami. Staraj się być bardziej w dół, żeby tyłkiem nie dotykać tych desek. O. Tam mamy górne partie, a raczej górny przodek też. Dalej. Spróbujemy tyłem. O. O. Tu mamy jedną z pierwszych salek. O, i już mamy pierwsze formy naciekowe. Korzenie z powierzchni przebijają się przez strop.
Tu zaraz Emil się pojawi. Odkrywcy kawał pracy tu musieli włożyć, aby to wszystko wyczyścić, odgruzować. Naszym celem jest pierwsza z salek. Salka się nazywa. I zobaczymy, jak to daleko. Cała ta jaskinia ma ponad czterysta metrów. Także kawał dziury, jak na warunki jurajskie. W czymś takim był wyciągany urobek, w sensie glina. O. Tu Emi, uwaga, bo jest w pojemniku woda, żeby jajek sobie nie zamoczyć. Tu jest dosyć ciasny meanderek. No, tak konkretnie ciasny. Odgruzować przejście, a raczej tą glinę, która tu jest, zepchać na bok. Dobra, próbujemy. O kurwa. To poprzesuwać wszystko. Powiem wam, że słynna jaskinia wpierdolu to przy tym to małe miki. Pokażę wam. Tak właśnie wyglądam. I tak jest ciasno. Uff. Kurde blaszka. Jeszcze chwilkę pogrzebię i zobaczymy, może, może uda się przejść dalej. Opa.
To jest jeden taki fragment kulawy. Mały wycof. Tutaj jakby troszkę tu pogłębić i puściło. Ach, już prawie. O, ja cię kręcę. Opa. Wlazłem w ślepy korytarzyk. Cała kamera ufajdana błotem. Co mogę więcej powiedzieć? Kurde blaszka. Przetrzymy kamerę. Okej. Chwila oddechu. I wracamy. Można kuknąć, w którym miejscu jesteśmy. Magda z Emilem nie pchali się tak daleko. W sensie w tu. Idziemy dalej. Oki, próbujemy. Próbujemy wyjść z tego meanderka. Tylko jakoś dogodnie trzeba się ustawić. W tą stronę to jak już odgarnięte jest to błocisko, no to już jest mały Miki. Uff. Uff. Perfekto. Uff. Teraz to wspaniale. Szybko przeszło.
Musimy znaleźć salkę. Ewentualnie to mogłoby być tam. Ale jak widzicie, ta ziemia jest dosyć świeża. Bardzo prawdopodobne jest, że osoby, które eksplorowały tą jaskinię, zasypały specjalnie e, boczne odnogi, żeby po prostu ludzie tam nie wchodzili i niszczy, nie niszczyli tej szaty naciekowej, która tam jeszcze jest. Zobaczymy, może, może jeszcze coś znajdziemy, te boczne odnogi. Niby z planu wychodzi, że one powinny być gdzieś tu, ale nie widzę. A jak nie, to przyjdziemy następny raz. Widziałem zdjęcia osób, które to eksplorowały. I mówię wam, no to było naprawdę coś. Ale zastanawiam się, czy po prostu nie, nie poszliśmy w złą stronę, bo mieliśmy iść w prawo, a ja skręciłem w lewo. Jedna odnoga idzie tu, ale tam jest bardzo ciasno i tam raczej się nie zmieszczę, ale można zobaczyć. No, tam się raczej nie zmieszczę, a jest sporo gliny na dole, na spągu. I tam już bym musiał mieć łopatkę ze sobą. Wracamy dalej. Hop. I już jesteśmy praktycznie u wyjścia jaskini z powrotem. Magda z Emilem już prawdopodobnie u góry. Już słyszę, że przebrani. Tak wyglądało to wejście. Jest hardcore. Ale jeszcze tu wrócę i zobaczymy te nacieki. Bo według fotografii ta jaskinia jest żyjąca. Ma ogrom pięknych nacieków. Stalaktyty nawet takie po czterdzieści centymetrów.
Także warto to zobaczyć. Idę do wyjścia. Wyszedłem cały i żywy. Nie znaleźliśmy nacieków, ale, ale znajdziemy je jeszcze raz. Jak tu kiedyś przyjdę. Tada! A, jeszcze jedno. Wchodziłem w czystym kombinezonie. Jak pięknie teraz wyglądam. Za samo to poświęcenie dajcie łapę.